mający służyć członkom kasty wywyższonych organizacji Archaik w prowadzonych przez nich poszukiwaniach starodawnej wiedzy oraz w jej późniejszym zabezpieczeniu. Jako nowy członek personelu stacji wiedzieć musisz o podstawowych zasadach. Przestrzegając ich, staniesz się wartościowym pracownikiem Archaik. W schronie znajdziesz wszystko, co niezbędne do komfortowego życia, w tym kantynę, salę gimnastyczną oraz ambulatorium. Oprócz tego szereg laboratoriów chemicznych oraz biologicznych, stanowiska pracy, sprzęt wydobywczy, a także dbającą o porządek ochronę. Z wymienionych na początku korzystać możesz w czasie wolnym, jeśli zaś chodzi o te ostatnie, otrzymasz odpowiedni przydział. Z uwagi na charakter naszej pracy pamiętaj, jeśli poczujesz się źle, zacznie ci się kręcić w głowie lub z jakiegokolwiek innego powodu zaczniesz tracić nad sobą kontrolę, nie zgłaszaj się do ambulatorium.
Aha, fajnie.
Przywiąż się porządnie do jakiegoś solidnego obiektu. Postaraj się zamknąć szczelnie wszystkie drzwi. Czekaj na przybycie odpowiednio przeszkolonego personelu.
Psst.
W najgorszym wypadku przygotuj się do połknięcia osobistej kapsułki z cyjankiem, którą otrzymasz po zakończeniu niniejszej odprawy.
Ja.
Archaik nie lubi tracić swych cennych pracowników, ale może to być konieczne dla dobra operacji. Jesteśmy pewni, że nasza współpraca ułoży się pomyślnie.
Tak. E, to mnie po prostu przeraziło. Cyjanek, już przywiązywanie się do ten... To jest dziwne. Zmiany haseł. Które ja drzwi potrzebowałem? No tak, zapomniałem, to nie jest taki komputer. dwa, trzy, sześć. dwa, jeden, jeden, sześć, siedem. Otwórz. jeden, jeden, sześć, siedem. Drzwi otwarte. I sobie zapiszemy. E, dobra. To tu już chyba wszystko zrobiliśmy. Drzwi sobie otworzyliśmy. Ale te? Te się zacięły. To te. Otwieramy. Mąka. Czy nie wiem, co to jest. Flara. Hmm. O. Cóż to jest? Kit na drabinę. To przecież zawaliło się dawno temu. To nie. Dobra.
Tędy nie przejdziemy. Co to było? Kanały, kanały wydawały się jedyną drogą na zewnątrz, ale tak naprawdę nie chodziło mi już o to, by się stamtąd wydostać. Mój ojciec na coś natrafił i musiałem się dowiedzieć, co to było. W przeciwnym razie wszystko byłoby na nic. Cudownie. A wrócić już nie możemy. Coś dziwnego słyszę, ale wezmę sobie na wszelki wypadek to. Moja jedyna broń. Hmm. O, zawór. Ciekawe. Co jest? Kurde. Eee, to było dosyć dziwne. Jakiś głos e, coś do mnie mówiło. Ja nie wiem, o co chodzi. E, to jest przecież... Już tu byłem. To jest z pierwszej części. Hm. Może coś jest? Nie ma. Hm. Co ja tu mam zrobić teraz? Worek. Tą kłódkę wtedy Ragnarok sobie wziął. Whisky. Beczka. Mapa, kufer. O co tu chodzi? Kurde. A, mam pomysł. Po coś ten obrazek tu jest? Ach. Kurde. No ja. O. No kurde. Ustaw się. Prosto. Prosto się ustaw. Dobra. Czego tu brak? Tego tu brakuje.
Bliżej tego. Dobra. Odwal się. Z whisky to nie ma nie być. To. Nie ma porządku. Wow. Sam nie wiem jaja. Co to kurde jest? Albo mi się zdaje, bo to wszystko w krwi. Co ja mam zrobić? Sam nie wiem. Wow. Co to jest? Co to jest? Jajka? Jezu, się przerażam się. Kładź się tu. Bo jakieś zielone coś jest. Coś mi tu nie pasuje. Wow! A! Na popalone ciało. A! O, to jest z pierwszej części, co Ragnarok grał. Wilk, co mam z nim zrobić? Ofiara? Dobra. Chodź tu. Chodź, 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 chodź. Ej, no ziomek, no. Podnieś się. Nie porwiesz mnie. Nie chodź. Nie. Dobra, idziemy. Co jest? Co to jest? Już tego nie, nie łapię. Co to za jakieś łapki? Tu się jarają jeszcze. A, już wiem, o co chodzi. Trzeba to odpowiednio... Nie, nie pasują. Dawaj tą i tą. Może teraz ta? Tak. I ta. Ciepło tu.